Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, o telenoweli związanej z firmą Mountain Province, która zajmuje się wydobyciem diamentów w Kanadzie, mówiłem już wielokrotnie. Oni popełnili błąd, no, nazwałbym to strategiczny, i pożyczyli pieniądze w innej walucie niż zarabiają. Oni pożyczyli pieniądze w dolarach amerykańskich, a zarabiają w dolarach kanadyjskich. Dolar zaczął się osłabiać, to zaczęli mieć problemy ze spłatami kredytów. No i zostali dofinansowani 40 milionami. W kwietniu bodaj rząd Kanady nawet zobowiązał się do tego, że obniży podatki albo w ogóle, znaczy nie, wprowadzi ulgi podatkowe, tak jest napisane w komunikacie, po to, żeby ratować sektor wydobywczy, żeby właśnie Mountain Province nie zbankrutowało, czyli na dobrą sprawę są to zwykłe subsydia rządowe. No i w lutym Mountain Province otrzymała 40 milionów dolarów i przy czym ma natychmiastowy dostęp do 30 milionów dolarów, a dodatkowe 10 milionów dolarów ma być dostępne nam według uznania udziałowca, który udzielił takiej pożyczki. No i okazuje się, że oni występują w tym momencie o kolejne 10 milionów dolarów znowu u swojego głównego udziałowca. No więc generalnie no nie dzieje się dobrze. Ewidentnie widać, że Mountain Province balansuje na krawędzi. Jeżeli kiedyś udziałowcom skończą się pieniądze, nie będą mogli firmy dofinansowywać, no to skończy się to bankructwem. To już generalnie może się to wydarzyć w każdej chwili, że ktoś odetnie finansowanie od nierentownej firmy. W ostatnim miesiącu, w tych ostatnich wynikach, które opublikowano na początku miesiąca, wynika, że Mountain Province znowu odnotowano spadek sprzedaży i spadek cen. Sprzedaż spadła o 36% rok do roku. To jest po prostu jakiś dramat. Wolumen sprzedaży spadł o 26%, czyli generalnie ani nie chcą od nich kupować, ani nie chcą płacić za to, co oni sprzedają najlepiej.
No i cóż, no, oczywiście życzę firmie górniczej jak najlepiej, natomiast cały czas nie wygląda to dobrze. Takie balansowanie na krawędzi może się bardzo łatwo skończyć upadkiem, szczególnie że sytuacja gospodarcza jest bardzo mocno niestabilna i tak naprawdę nie wiadomo, co będzie jutro, co się stanie na giełdach, co się stanie na rynkach, który rząd co wymyśli, co może wpłynąć na branżę albo w ogóle na całą gospodarkę i zmieść z rynku takie nierentowne firmy. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.